Jesteśmy przed poletkiem zimowita jesiennego. To jest gatunek tutaj na Pogórzu Karpackim rodzimy. Miejscami częsty, miejscami nie, ale ogólnie wycofujący się, bo jest to gatunek naturalnych łąk koszonych raz lub dwa razy w roku, ewentualnie pastwisk, ale właśnie bardzo go pasterstwo wspierało, dlatego że on jest niesmaczny. Zwierzęta go nie jadły i przy wypasie właśnie zostawał. Zimowit jest bardzo trujący. Jest często mylony z czosnkiem niedźwiedzim, dlatego że wiosną ma liście podobne do czosnku niedźwiedziego, a te kwiaty, które teraz widzimy, są jesienią, we wrześniu.
Dzięki, do zobaczenia.
<coughs> Jest to roślina przepiękna, warta ochrony, bardzo toksyczna. Także jest to roślina, z której związek kolchicyna jest ważnym związkiem w genetyce, gdyż jest używany do mutacji genetycznych, tak? Powoduje poliploidyzację. Użycie kolchicyny powoduje powstawanie poliploidów i była wykorzystywana przy otrzymywaniu nowych odmian roślin.
Dziękuję.